Witam serdecznie. Kody debiutowe A zero zero. To taki największy śmietnik. To nie, to można to prowadzi do różnych ruchów. Wszystkie, które się nie zaczynają ruchem A trzy, A cztery, B trzy, B cztery, C trzy, D trzy, E trzy, F trzy, G trzy, G cztery, H trzy, H cztery, skoczek H trzy i skoczek C trzy i skoczek A trzy. Czyli widzicie, to jest taki śmietnik. To nazywano kiedyś debiutem Andersena, ale to mogą powstać różne debiuty. Samodzielne znaczenie ma debiut Sokolskiego, zwany przez Tartakowera debiutem orangutana, a przez analfabetów zwanych również dla debiutem polskim, a w ogóle obroną polską. Jeszcze jest debiut Nimcowicza, zwany też debiutem Larsena. Samodzielne znaczenie ma debiut Birda, taki w rzadszych odmianach, ale on tam potem jest przy czwóreczce, przy A zero dwa i zero trzy. Debiut Groba, był taki holenderski Henryk Grob, który tak grywał. I tym ruchem może się zaczynać na przykład debiut Elszada Mamiedowa. Tu w zasadzie już tam więcej ruchów nie ma. Większość tych ruchów nie ma samodzielnego znaczenia, bo na przykład powstaje obrona Tarasza w gambicie hetmańskim. No i tak to z tymi kodami jest. E. Cyklopedia C kodów otwarciowych. E C O to się nazywa. E C O po francusku. Dziękuję za uwagę.